Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Mariusz Olkiewicz, InTheCage po oficjalnej ceremonii ważenia, ze mną Krzysztof Latocha, Artnox Fight Sport, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Słuchaj, no dzisiaj jesteś znów w tej roli, że musisz zastępować, ale dzisiaj to masz naprawdę grubo, bo tak naprawdę jesteś myślami na, trze- na dwóch, na dwóch galach, e, wiadomo, że ciałem tu, głową też na Fenie, to, to od Fenu zaczniemy, mimo że jesteśmy na K S W, mam nadzieję, że się nie obrażą, za nami akurat siatka, także tu siatka, tam siatka, w Ostródzie siatka, w Toruniu również siatka, tak jest.
Na dwóch. W Toruniu.
Kamil Kraska, wydaje się, że może nie wiem, czy nie ma ciężej od Sebastiana Rajewskiego, do którego zaraz e, przejdziemy. Jak ty widzisz ten pojedynek? No bo Czarka już wszyscy widzą w Dynamite Contender Series, tam w ogóle były jakieś podchody, rozmowy, jakiś Bellator się kręcił, coś było. Jak ty sobie wyobrażasz ten pojedynek, jak on będzie wyglądał i gdzie byś szukał tych szans na zwycięstwo?
Myślę, że na Czarku jest y, dużo większa presja, właśnie przez to wszystko, co powiedziałeś. E, tak naprawdę Kamil, no tak jak widzieliście, no idzie jak burza, bo po kolei wygrywał kolejne walki, więc walka o pas jak najbardziej zasłużona. Szykuje nam się mega fajne starcie. Pomimo że chyba gdzieś u Bukmachera Kamil nie jest faworytem, to myślę, że ma jak najbardziej szansę, żeby tą walkę wygrać. E, może nie będziemy zdradzać jakichś tam planów, no bo wiadomo, zobaczymy, jak to wyjdzie jutro, ale, ale uważam, że Kamil ma argumenty, żeby tą walkę wygrać. No i może być ciekawie, bo jakby yy, pas pojechał do Ostrowa, no to nie wiadomo, czy tak naprawdę razem z tym pasem nie zabrałby Czarkowi jeszcze właśnie tych wszystkich rzeczy, czyli może tu by się drzwi do kontendera otworzyły, do U F C. Zobaczymy. No tak możemy gdybać, ale, ale myślę, że tutaj Kamil ma dużo więcej do zyskania niż sam pas.
Okej. To w takim razie może przeskoczmy do main eventu K S W, bo tam mamy, rozmawiamy no o co-main evencie, co prawda, ale o walce o pas. To przeskoczmy w takim razie tutaj, a propos Sebastiana Rajewskiego, tego, że jest underdogiem. Nie patrzyłem na kursy fortuny, jakie są na Kraskę Oleksiejczuk, no ale myślę, że jednak Marian jest e, faworytem weekendu całego, a nie tylko e, największym faworytem na karcie K S W, to gdzie e, Sebastian powinien tych swoich szans szukać, no bo jak się popatrzy po wszystkich płaszczyznach, no to stójka, o której Marian mówi, chce iść w tą stójkę. Wiemy, że zapasy również ma dobre, kontrolę, timing, praca na nogach, też jest tak naprawdę dużo, a z drugiej strony no wszystkim się oczywiście tylko wydaje, że nie szablonowa stójka, że le lewy high, o lewym high'u wiedzą wszyscy, no ale też podali po nim. Natomiast no myślę, że Marian też na niego się przygotował. Mm, czy myślisz, albo inaczej, czy zaskoczy Sebastian czymś, czy zobaczymy coś, czego jeszcze nie widzieliśmy?
Myślę, że tak. Wiem, że jest przygotowany, że bardzo długo pracował, ciężko trenował, przyszykował sobie arsenał broni na Mariana. No tak jak mówisz, że wszyscy wiedzą o jakichś cechach Sebka, no tak wszyscy wiedzą też o jakichś cechach Mariana. Wiem, że Sebastian bardzo dużo czasu poświęcił i pracy na to, żeby, żeby mieć asy w rękawie i, E, I właśnie, żeby to nie był ten Sebastian, którego znamy, tylko żeby wyszedł, zaskoczył i wrócił do Poznania z pasem.
A ty jak rozmawiacie z nim, czy ty, czy Artur, czujecie od niego to, że on jest gotowy, żeby być mistrzem K S W, żeby założyć ten pas na biodra i nie, nie, nie zmienić się tylko z numeru dwa w rankingu na C, czyli na czempiona, tylko czy on jest po prostu gotowy, czy on to jest tak, wychodzę i wybiorę co swoje, czy co wyjdzie, to będzie, zobaczymy, jak jego pewność siebie, jak ten mental wygląda przed tym pojedynkiem.
Nie, on jest maksymalnie zdeterminowany, skoncentrowany na, na tym sukcesie. On wie, że przebył długą drogę, krętą, e, żeby znaleźć się w tym miejscu, wie, że zasługuje na to, żeby tutaj być i to jest ten jego moment, te pięć minut, żeby pokazać wszystkim, że, że właśnie te kurde kursy u Bookmachera to, to nie oddadzą tego, tego, tego pojedynku. E, Naprawdę, tam jest głowa poukładana, wszystko jest, jest dobrze, jest spokojny, z, tak jak mówiłem, zdeterminowany, więc ja wierzę bardzo w tego chłopaka i wierzę w ten sukces, bo, bo myślę, że jutro, jutro może mieć nowego mistrza.
Wracamy do Ostródy, Kuberski na Różczka. No, Marcin w pewnym momencie jak chciał kończyć karierę, potem odprawia Erika Spicely'ego na e, oktagonie i znów nagle ta wiara e, w niego wraca. Ciężkie pojedynki, trudne, niektóre nieuczciwe być może, no ale to już, to już jak to na oktagonie niestety.
Jak na oktagonie.
E, miejmy nadzieję, że za parę lat już tak nie będziemy mówić, a może już parę miesięcy nawet, jak dobrze pójdzie. E, Trzymajmy za to kciuki, natomiast fakt, te walki były trudne, nie brał łatwych rywali, że nigdy chyba całą karierę nie pamiętam, że Marcin, jeżeli zawodnik mu nie wypadał, to brał trudnego rywala, teraz ma drabinkowego, logicznego, mocnego rywala, który dał, dał jedną z najlepszych walk na gali Fene we Wrocławiu z Krystianem Bielskim, o ile dobrze pamiętam. No to tutaj Piotrek, jak on wychodzi? Na zasadzie, że okej, obijamy weterana i odsyłamy go na emeryturę, zabieramy pas, dzierżymy go do, do końca życia, czy... Czy zdaje sobie sprawę, że no być może wyszło to z drabinki, ale jakby czuje, że wie gdzie jest lepszy, no ale wie, że przed nim naprawdę no prawdopodobnie piętnastominutowe, dwudziestopięciominutowe szaleństwo.
Co, Piotrek jest gotowy. E, też ciężko zapierdzielał e, do tej walki. E,
Jeden z dłuższych przygotowań chyba, jedna i też długa przerwa.
długie, tak, ale, ale wiem, że przygotowania były w porządku. E, ja myślę, że jednak e, może być to ciężka walka, może być długa, ale Piotrek pokazał, że, że wojny, okej, biorę, wygrywam te wojny, nie boję się tego. E, myślę, że to będzie, będzie te pięć minut Piotrka, że, że, że ten pas e, zmieni właściciela. Wydaje mi się, że no nie, no może nie będzie gładka walka, ale, ale tu nie powinien być Piotrek e, jakichś tam większych problemów. Zobaczymy. No myślę, że, że, że czas Marcina już powoli przemija, więc czas teraz na nas, trzeba przejąć, przejąć ten pas i dzierżyć go jak najdłużej.
W takim razie przechodzimy z powrotem na K S W Kuba Wikłacz. No ten kurs mnie zaskoczył najbardziej chyba ze wszystkich, szczerze mówiąc. Jakbym miał dać gdzieś jeden dziewięćdziesiąt, to ja bym go właśnie dał tutaj. Okej, Stawowy Martinek zgoda, Desme Sowiński zgoda, natomiast to tutaj Kuba jest olbrzymim faworytem. Wiadomo, że ostatnio walkę wygrał bardzo efektownie z Antonem Raciczem, poddanie, który no niby mówiło się, że wypadek przy pracy z Sebiczem, no okazało się, że Kuba pokazał, że jednak to nie jest wypadek przy pracy, albo że miał te dwa wypadki.
E, z drugiej strony mamy Bruno Santosa, który okej, no odprawiał trójkątem, no ale umówmy, umówmy się, naprawdę parter ma świetny. I czego ty się spodziewasz? Tego, co się wszyscy spodziewają, czyli dwóch grapplerów, to będzie stójka? Czy Kuba będzie chciał sprawdzić nowe umiejętności nabyte w Czerwonym Smoku i będzie próbował pokazać, że on w tym parterze jest równie dobry jak Sebić?
Myślę, że Kuba będzie miał do pokazania parę nowych sztuczek. Właśnie zmiana, zmiana klubu no na pewno wniosła, wniosła coś nowego, coś świeżego do jego arsenału. Czego się spodziewać po tej walce? Myślę, że będziemy się spodziewać bardzo dobrej bitki na pełnym dystansie. Oczywiście chciałbym, żeby, żeby Kuba odpalił rywala przed czasem, no bo wiadomo. Ale, ale no, rywal bardzo mocny, Bruno jest solidnym zawodnikiem, na pewno przyjechał przygotowany, więc spodziewam się tutaj dobrej walki. Czy kandydata do walki wieczoru? Zobaczymy, bo jest dużo takich walk, które dzisiaj mogą, mogą porwać tłumy. Ale, ale myślę, że Kuba na, na punkty yy, pewną, jednogłośną decyzją wygrywa.
Stawowy Martinek, no mierzył się z main eventami w Explosion, co prawda. Czy jest gotowy na tą publikę? Bo ja tylko nad tym się zastanawiam, czy Filip Stawowy jest gotowy nie na Martinka, bo to ja wiem, że on jest na niego gotowy, tylko czy jest gotowy na ten stres, na ten debiut, na to, co, na to wszystko, co wiąże się z tą magią trzech liter.
Słuchajcie, to nie jest tak, że Filip tu przyszedł, kurde, znikąd. Filip ma za sobą już parę walk, naprawdę na Babilonie stoczył ich dużo. Też były to walki przed publicznością, była telewizja, on jest tym wszystkim obytym. Ja myślę, że tu nie będzie problemem, że on wyjdzie, duża hala, K S W. Nie, nie, to, to już doświadczenie startowe jest zebrane. Tak samo był już wyżej w kartach e, walk, e, których już, już stoczył. Także tutaj absolutnie jestem spokojny co do rywala. To myślę, że no był cięższy na ważeniu, więc tutaj przewaga fizycznych warunków będzie po stronie Filipa. Jak dobrze wiecie, albo kto nie wie, to niech doczyta, niech doogląda, że Filip jest no, niezmordowanym zawodnikiem. U niego trzy rundy po pięć minut są tym samym tempem, więc szczerze wątpię, żeby rywal to wytrzymał, więc czym, czym dalej w las ta walka pójdzie, tym większe szanse, że Filip ją skończy przed czasem, bo myślę, że rywal nie doczeka do werdyktu.
Przemek Dzwoniarek jest z nami, był wczoraj, jest dzisiaj i obiecał, że będzie jutro. Sam się z tego śmieję, no to jest też dobrze, no nie ma co, nie ma co płakać i wracać do, do stycznia. Mamy czerwiec, jest gala w Toruniu. Kurczę, no dużo osób jednak, znaczy ja widzę faworyta w, chyba w Przemku, wiesz, ten rekord nie robi na mnie takiego wrażenia, Mark jest super sympatyczny, miły i tak dalej, i tak dalej. Damian Piwowarczyk oczywiście jest świetnym zawodnikiem i na pewno jest, jest lepszy od Przemka Dzwoniarka. Może się, może się kiedyś sprawdzę, zobaczymy, czy tak jest faktycznie jak myślę, ale klasyfikuję ich wyżej, ja w tej chwili go klasyfikuję wyżej, mimo tej ostatniej ciężkiej walki z Bartkiem Leśko. A czy w twojej opinii to też trochę tak jest, że te siedem jeden, no to jeden to widzieliśmy, ale te siedem to nie jest, jest może być niewiele więcej warte niż te e, trzy u Przemka?
Myślę, że jest tak, jak mówisz. Nie wszyscy rywale tam w tym rekordzie byli tacy, no z takiej wyższej póły, tak to nazwijmy w skrócie. Więc myślę, że faktycznie doświadczenie albo poziom chłopaków może być podobny. No Przemek, kurczę, myślę, że No, przepracował solidnie ten okres, więc będzie gotowy tutaj na, na to, co pokaże rywal. Też był analizowany ten przeciwnik. Zobaczymy, co pokaże walka. No, trzymam mocno, mocno kciuki za Dzyna. Wierzę, że, że da radę, że, że przełamie rywala i, i, i to będzie udany debiut i przywitanie się z Federacją K S W w takim stylu, jak każdy zawodnik by chciał, czyli od, od zwycięstwa.
No i my tego oczekujemy, bo panowie otwierają kartę, więc warto te emocje rozgrzać jak najmocniej. No więc tak, Sebastian Rajewski wiemy, Wikłacz wiemy, Stawowy wiemy, Dzynu wiemy, Dzwoniarek wiemy, Kuberski, Kraska, o kim zapomniałem.
Jacek Jędraszczyk z byłym mistrzem F E N, z Zielińskim. Bardzo ciekawa walka. Tutaj może Jacek pomścić Szymka Duszę, który też na tej karcie będzie występował. Myślę, że Jacka stać na to. Jacek miał fajne walki, już toczył dobre boje, czasami gdzieś zabrakło szczęścia, ale, ale myślę, że tym razem to szczęście dopisze. Walczą razem z Kamilem na karcie, to, to zawsze też raźniej im cały okres przygotowawczy też zrobili razem. Wiem, że chłopaki mocno trenowali do tych walk, więc trzymam mocno kciuki za Jacka i wierzę, że, że da radę i będzie jutro dla Ostrowa dwa zero.
Mhm. No i ostatni, o którym już wspomniałeś, Szymon Dusza. Mm, zmiana rywala, jak długo e, Szymon wiedział, że e, tamten rywal wypadł i od kiedy wiedział, że e, Wawrzyniec jest nowym rywalem?
Co kurczę, dokładnie ci nie powiem, nie wiem, czy to nie było gdzieś koło miesiąca czasu, ale tam była, była krótka rozmowa Artura z Szymkiem, był telefon, Szymek, wypada rywal, jest taki, Szymek mówi, bierzemy, tata, nie wybieramy, kurde, ja muszę wygrać, potrzebuję tego zwycięstwa, kogo dadzą, tego biorę i idę po zwycięstwo. Także tutaj głowa Szymka nastawiona jak należy. Też Szymek zmienił swoje dotychczasowe przygotowania, trenował w Uniku, także mocno wyszedł za strefę komfortu, pocierpiał, że tak powiem, w tych przygotowaniach, ale naprawdę się przyłożył, zapierdzielał konkretnie. Ja mocno wierzę, że to będzie ten moment zwrotny z tego zakrętu i teraz Szymek wskoczy na dobre tory. Fajne zwycięstwo, dobry rywal, więc to będzie dobrze wyglądało, no i znowu będzie można wrócić na tą ścieżkę, którą kiedyś szedł, już tam było blisko pasa, no trzeba do tego wrócić.
A jako Artnox w ten sposób trochę to do tego podchodzicie, czy Szymon też, że, że trochę zależy od tej walki, co dalej ze, z tym wszystkim, no bo no nie, no jakby cały czas czegoś brakuje, niby jest, jest decyzja, jest przegrana, decyzja przegrana, decyzja przegrana. Jak, jak wyjść z tego, żeby, bo to nie są walki, że tak, że przegrał przez knockout w pierwszej sekundzie, potem go poddają jak dziecko, yy, robią z nim trzydzieści dwadzieścia cztery.
Ciasne walki to były takie. Wiesz co, no co dalej? No nie ma co gdybać co dalej. No jest walka, trzeba zawalczyć, zobaczymy co dalej po walce. E, oczywiście celujemy zwycięstwo, liczymy na zwycięstwo i to się dla nas liczy. Nikt tu nie kalkuluje teraz, że a jak przegramy, no to będziemy coś tam dalej. No nie, no zobaczymy. No jak, jak walka pójdzie nie po naszej myśli, no to będziemy wtedy się martwić. No ale, ale tak jak mówisz, no ciągle czegoś brakowało, były zmiany. Były zmiany, oby te zmiany były na lepsze. Ja myślę, że one zaprocentują i będzie właśnie teraz zielone oczko na Tapologii yy, i będzie można ruszyć w dobrym kierunku.
No poza waszymi zawodnikami to ty fanowsko, na którą walkę czekasz na tej gali, czyli K S W siedemdziesiąt jeden. Czy jest któreś starcie z tych ekstra fightów, które cię emocjonuje najbardziej? No bo main event wiadomo.
Main event wiadomo, tutaj spodziewam się fajerwerków. Mocno też liczę i czekam na walkę Filipa Stawowego, bo <clears throat> nawet widziałem, że jak ogłosi-, K S W ogłosiło Filipa, że jest w federacji, to było dużo komentarzy takich mocno nieprzychylnych pod tym postem, ludzie gdzieś tam próbowali się śmiać z niego. Na szczęście prawdziwi fani szybko ich tam prostowali w komentarzach, że hola hola, to nie jest taki gość, na jakiego wygląda. I chciałbym, żeby Filip tutaj pokazał właśnie swoją wartość jakimś spektakularnym nokautem, że, że to jest gość naprawdę z papierami na tą wagę ciężką, który tu będzie mieszał porządnie.
Mhm.
Także to te dwie walki myślę, że, że naj-, najbardziej na nie czekam.
A na Fenie Formela Gorszecznik, czyli main event?
Formela. Stawiam na Formelę.
Wszystko wiemy w takim razie, tyle ode mnie, dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.